Siemka dziewczyny, dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców września. I jeżeli jestem biała albo moje włosy są troszeczkę zielonkawe, to wybaczcie, ale ten aparat po prostu wyprowadza mnie totalnie z równowagi w tym tygodniu. Nie mogę ustawić tak, żebym wyglądała normalnie, a moje złote, ombre, blond wygląda na zielone, więc totalna porażka. Już chyba jestem w stanie przefarbować te włosy znowu na ciemno, bo mnie wyprowadza to tak z równowagi, że mam takiego gula tutaj, jak siadam do nagrywania. I nagrywam ten film po raz trzeci, także mam nadzieję, że to już jest oficjalna wersja, którą zobaczycie, bo kolejnej wersji chyba już nie zniosę. Przepraszam Was za problemy z oświetleniem, ale niestety na tą chwilę nie jestem w stanie nic wykombinować. A jednak się uparłam, jako że jestem bardzo, ale to bardzo upartą osobą, że nagram ten dla Was film, żeby wstawić go jeszcze w tym tygodniu. Moim ulubionym żelem pod prysznic w tym miesiącu zdecydowanie był... Nie będę łamać sobie języka, bo mój francuski nie jest najlepszy i nie mam tutaj zamiaru Was kaleczyć, Waszych uszu. Kremowy żel pod prysznic o zapachu właśnie mleczka waniliowego. Pachnie przepięknie, ładnie się pieni, jest dość wydajny. No jest dość drogi, bo kosztuje 18 zł, także no, cena jest zabójcza i na pewno do niego nie wrócę, ale zapach ma obłędny i ja lubię wszystko, co jest waniliowe, to może dlatego. Następnie coś, co mnie rano pobudza i dodaje mi takiego powera. Jest to żel oczyszczający, rewitalizujący przeciw niedoskonałościom, pobudza i tonizuje skórę. No, od Garniera oczywiście. Ma zapach taki przepiękny, grejpfrutowo-cytrusowy, który naprawdę rano wow, naprawdę genialny efekt daje. Ładnie oczyszcza twarz z zanieczyszczeń oraz nagromadzonego sebum, a także rewelacyjnie zmywa makijaż twarzy. Twarz pozostawia taką bardzo mocno oczyszczoną i świeżą i w ogóle także rewelacyjny produkt, ale pewnie do niego nie wrócę, bo przynajmniej w pielęgnacji chciałabym Wam pokazywać co rusz coś innego, a nie ciągle to samo jak w kolorówce, bo niestety kolorówka wolniej się zużywa. Kolejnym ulubieńcem jest Pantene, spray błyskawicznie odżywiający Aqualight, wzmocnienie i ochrona włosów bez ich obciążenia. Przepięknie pachnie, ale niestety nie jest tak wydajny i nie jest tak genialny jak te właśnie odżywki, błyskawiczne właśnie odżywki z Schwarzkopf, ponieważ no niestety używam go 2 tygodnie i widzicie, ile mi go ubyło. Ale uwielbiam go dlatego, że ma piękny zapach i mimo wszystko łatwiej mi się rozczesuje włosy z nim. Bez właśnie takiej odżywki to jest totalnie porażka. Następnie mam kokosowe masełko z Nivei. Przepięknie pachnie, pięknie nawilża usta, utrzymuje się dość długo. Jeżeli nałożycie je przed snem, to zapewniam Was, że rano jeszcze będziecie miały je na ustach, przynajmniej ja je zawsze mam.
I ulubionym kremem do rąk w tym miesiącu był krem do rąk z Ziai, masło kakaowe. Przepięknie pachnie, ładnie nawilża, szybko się wchłania, nie pozostawia tłustej warstwy na rękach, także czego więcej chcieć. Pod oczy mam już nowość. Jest to krem z tołpy, który ma niwelować cienie pod oczami i ma nawilżać twarz. Ma taką żelowato-kremową konsystencję. Nie pachnie w ogóle i jest to ulubieńcem, dlatego że bardzo fajnie nawilża strefę pod oczami, nie przesusza jej ani nic z tych rzeczy. Do tego pamiętam o nim dwa razy dziennie i dwa razy dziennie go stosuję. Już to jest pierwszy krem, który naprawdę stosuję cały czas. I dlatego właśnie jest ulubieńcem, bo ma coś w sobie. Myślę, że to jest właśnie to, że ma niwelować cienie pod oczami, dlatego tak go namiętnie używam. Ale jest po prostu świetny. No, nawilżanie pierwsza klasa. I dość szybko się wchłania. Tak. Kolejnym ulubieńcem także z Ziai jest to maska ściągająca z glinką zieloną do cery trądzikowej. Wykazuje skuteczne działanie ściągające, tak. Wyraźnie zmniejsza rozszerzone pory, nie jestem co do tego przekonana. Wyraźnie łagodzi zmiany trądzikowe, tak. Normalizuje pracę gruczołów łojowych, tak. Substancje aktywne: glinka zielona, ekstrakty z białej herbaty, oczaru wirginijskiego, szałwi, prowitamina B5, czyli depantenol. Uwielbiam tą maskę dlatego, że gdy czuję, że budują mi się pryszcze, mam takie, wiecie, zgrubienia na twarzy, nałożę tą maseczkę na 15-20 minut i ich nie ma. Znikają po prostu jak za odjęciem ręki, jak za dotykiem czarodziejskiej różdżki, także genialny produkt i Wam polecam. I to jest 250 ml i ona kosztuje 42 zł. Także trochę drogo, ale i tak wychodzi taniej niż kupowanie za każdym razem tych saszetek takich malutkich, które mają 8 ml. Ale wiadomo, no nie każda maska ma taką pojemność i w ogóle, ale akurat ta ma, więc polecam. Moją ulubioną odżywką do paznokci oczywiście jest Eveline, maksymalny wzrost paznokci. Świetnie kuruje te paznokcie, przyspiesza ich wzrost i rosną naprawdę jak na drożdżach. Genialna odżywka, uwielbiam ją i chyba nigdy nie przestanę jej stosować. Póki będę używała tych normalnych lakierów oczywiście. Następnie przechodzimy do kolorówki i pierwszym ulubieńcem jest róż z Catrice w kolorze 040 Think Pink. Przepiękne opakowanie, przepiękny kolor, mam go teraz na policzkach. Dość długo się utrzymuje, jest mocno napigmentowany i strasznie, strasznie mocno wydajny. Naprawdę nie wiem, czy komuś się w ogóle udało zdenkować róż z Catrice. Następnie mam Mer Luminizer, przepiękny rozświetlacz, który także mam teraz na policzkach, daje przepiękny, blask, daje taką taflę koloru. Można z nim przesadzić, ponieważ jest bardzo mocno napigmentowany i strasznie wydajny. I puder, który dzisiaj rozbijam przy robieniu właśnie tego makijażu. Jest to Essence All About Matte Fixing Compact Powder. Genialnie matuje, jest to najlepszy matujący puder, jaki ja miałam. Z pewnością do niego wrócę, to na bank, bo genialnie matuje, chociaż i tak będę używać innych produktów na zmianę. I naprawdę polecam go Wam, tylko szkoda, że się rozbił, a spadł dokładnie z 20 cm, bo zmierzyłam, także trochę kiepsko. W tym miesiącu także królowały cienie pojedyncze do oczu, znaczy cienie pojedyncze na oczach, ale najpierw zacznijmy od bazy. Jest to baza z Inglota o numerku 01, bardzo fajna, kremowa. Raz na niej wszystko mi się trzyma bardzo długo, raz nie, także nie mam pojęcia, od czego to zależy, natomiast wszystko na niej bardzo ładnie się blenduje. I to, czego dzisiaj właśnie użyłam do wykonania tego makijażu, jest to pigment z Inglota o numerku 253, który dostałam od mojej przyjaciółki Zuzy. Dziękuję Ci bardzo, bardzo udany prezent. Pięknie się prezentuje na oczach, podbija zielony kolor oczu, bardzo mocno napigmentowany i wydajny. Uwielbiam ten produkt. Następnie na oczach też mam Make-up Academy w kolorze, czy w odcieniu 13. Jest to taki cień pojedynczy, no, który bardzo ładnie opalizuje właśnie na taki jaśniejszy, fioletowy, żywy. Bardzo piękny kolor. Następnie mam trzy cienie z Makeup Revolution, o których już doskonale wiecie, bo słyszałyście już o nich nieraz. Jest to kolor Illuminate, który przypomina właśnie Merluminizer. Kolor o nazwie Good Life. Jest to taki brąz zmieszany z szarością i z taką lawendą. I jedyny matowy kolor Touch Me, przepiękny, mocno napigmentowany, bardzo wydajny, genialny po prostu. I dwa cienie z Catrice. Jest to Liquid Metal Eyeshadow w kolorze 030 We Are The Champagne. Piękny kolor szampanowy, tak i po prostu idealny, pięknie się błyszczy, nadaje takiej magii makijażowi. I kolejny jest to seria limitowana też z Catrice. Jest to 0C04 Plain Plumage. Przepiękny kolor, kojarzy mi się z taką właśnie dostojnością, z królewską dostojnością, właśnie dokładnie tak. Przepiękny, niesamowity kolor, tylko dość mocno się osypuje. Także to już wszyscy właśnie ulubieńcy tego miesiąca. Niestety nie było ich dużo, mogło być znacznie więcej, ale wrzesień to jeszcze nie był taki miesiąc, w którym się cały czas malowałam. Dajcie znać, jak byli wasi ulubieńcy września. Mam nadzieję, że moi Wam się spodobali. Koniecznie dajcie znać, czy miałyście które z tych kosmetyków i jak się one u Was sprawdzają.
Także jeżeli lubicie ulubieńców, koniecznie dajcie kciuka w górę lub wyraźcie swoją opinię w komentarzach poniżej. Jak wiecie, wszystkie czytam, na wszystkie odpowiadam. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, serdecznie Was do tego zachęcam. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli to zrobicie. Dziękuję Wam już, dziewczyny, bardzo za oglądanie. Przepraszam też za problemy techniczne. Napiszcie koniecznie, co u Was słychać, bo ja już się cieszę, że mam już przeprowadzkę za sobą. I wszystkie paznokcie straciłam i znowu muszę je zapuszczać. Tak. Także dziękuję już bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru. Nie wiem, kiedy to właśnie oglądacie. Także dziękuję Wam jeszcze raz, dziękuję i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.